No słuchaj, Sylwusia, ty byłaś w piątce, tam leży taka baba, co tak od niej śmierdzi. A to pani, dzień dobry. Pani poczeka chwilę, bo tutaj pani ciemno w tej sali. Ja pani tutaj może zasłony rozsłonię, co? A czopka rano pani brała? Nie brała? Beatko, chodź tutaj pani czopka założymy, tak? Bo nie brała 3 dni. No wie pani co, naprawdę, no po to jest pani w szpitalu, żeby brać leki, tak? Co nie? A tutaj wygodny ten materac? O, panią wypiszą, to ja sobie może go do domu wezmę. No i robimy, tak? A pani co tam? Jak tam słychać? Kiedy panią wypisują? Mam nadzieję jak najszybciej, nie? No, może jeszcze tutaj pani zrobimy takie badanko, co? Na nadwrażliwość pochwy. O, ja sobie wczoraj robiłam po szpitalu, po pracy i mi wszystko dobrze wyszło, pani też. No Beatko, chodź!